Widzę, jak się wije i wiem, że nie pomogę. Niczym skalane serce wykłada wciąż na dłonie. Jemu ten świat nie chce odpuścić na moment. Ciągle sam na sam zostaję z myślami, chciałby już koniec. Sam na sam wygląda za okien i myśli, jak odejść. Sam na sam, na sam, sam na sam, na sam. Łzy po polikach nie przestają mu płynąć jak rwąca rzeka. Nie potrafi już krzyczeć, a chciałby odetchnąć, w spokoju odczekać. Nie ma nikogo, kto mógłby go zagoić. Tyle ma ran, człowiek zgubiony od lat. Ciągle sam na sam zostaje z myślami, chciałby już koniec. Sam na sam wygląda za okien i myśli, jak odejść. Sam na sam, na sam, sam na sam, na sam. Sam na sam.
Padło tutaj z publiczności: Kajetan, kocham cię! I chyba pokochali go również jurorzy, bo jest 4 razy na tak. Tutaj ze mną rodzice Kajetana, drodzy państwo. Jak to było zobaczyć swojego syna nie z jego najlepszym przyjacielem, czyli za fortepianem, tylko w towarzystwie tej pięknej orkiestry pod batutą Grzegorza Urbana. Wielkie brawa dla nich!
Jak wrażenia?
Brawo, po prostu brawo.
Fantastycznie.
Zobaczmy, co jurorzy mają do powiedzenia. 4 razy na tak.
Ja coś czuję, Kajetan, że ty już nigdy nie będziesz sam na sam. No i prawda? Powiedz mi, jak się czułeś na scenie bez swojego fortepianu? Cała orkiestra, ale gdzie twój?
Jak bardzo go uwielbiam, tak tutaj mogłem troszeczkę się poruszać, ja uwielbiam się ruszać.
Uwielbiasz się ruszać? A chcesz wiedzieć, co myślą jurorzy?
Z chęcią.
No to co, Miłosz, co myślisz?
Jestem bardzo zadowolony jako człowiek, który dał ci tak w castingach i zobaczył dzisiaj totalnie innego gościa na scenie, z totalnie innym numerem, w totalnie innym anturażu, z inną energią, z innym pomysłem na kawałek, z inną historią. I ja naprawdę mam wysoko wykalibrowane to tak, ale to się nie dało nie dać tego tak. Gratulacje.
Dawid, czy to były twoje klimaty również?
Oczywiście, że tak. Ja jestem pod wrażeniem, jakich my mamy wrażliwych facetów, zwłaszcza w tym półfinale. Mówię o tym półfinale.
I w jury.
I w jury również. Niesamowite jest to, jaka fala uzdolnionych młodych ludzi nadciąga. My się bójmy. My się bójmy.
Wy się bójcie. Natalia, co ty na to?
Ja się nie boję, ja się cieszę, naprawdę, Kajetan, wiesz.
Bo jesteś kobietą.
Wiesz co, masz, Kajetan, po prostu tak przepiękną autentyczność, której się nie da nauczyć. Tobie się po prostu wierzy.
Dziękuję bardzo.
Czy za fortepianem, czy jak szalejesz i patrzysz nam w oczy, podchodząc tak blisko, trzeba mieć odwagę i ty ją bardzo masz. Ale też wzrusza mnie to, że mając 22 lata masz, prawda, tak ambitnie podchodzisz do muzyki, że nie idziesz na łatwiznę, że naprawdę wysoko mierzysz i z gracją, z pełnym luzem sięgasz tam, że masz szacunek do tej muzyki. To jest wspaniałe i jestem spokojna w ogóle o stan polskiej muzyki, bo jesteś. Dziękuję, bardzo dziękuję.
Sebastian, na deserek coś dopowiemy?
Kajetan, poruszające są te twoje teksty. Ja dziękuję Bogu za tak piękną, wrażliwą duszę jak twoja. Myślę, że jesteś drogowskazem. To, co powiedziałem na castingu, a artysta powinien być drogowskazem.